W sieci pojawiły się pierwsze wrażenia z wersji dziennikarskiej gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Także jesteśmy już po pierwszym odcinku Night City Wire, a więc mamy całkiem spore wyobrażenie, jak będzie wyglądać finalnie nowe dzieło C D Projektu. I tak wiem, że to w sumie tak naprawdę niewiele, ale jednak można już teraz w stu procentach powiedzieć, że gra Redów nie będzie mesjaszem gier wideo. Największym wrogiem Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem może okazać się wygórowane oczekiwania graczy wobec tego tytułu. Dlatego ja nie oczekuję objawienia, lecz dobrej gry. W sieci pojawiły się już pierwsze wrażenia z czterogodzinnej wersji dla dziennikarzy i osoby, które ograły tę wersję, są dość mocno zgodne i mają bardzo podobne opinie. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem to diament, który trzeba jeszcze oszlifować. Niestety także nie bez skazy. Największymi wadami gry są mechanika strzelania i model jazdy pojazdów. Te elementy niestety w tak zaawansowanym projekcie nie da się już zmienić czy poprawić i przyjdzie nam żyć z nimi w finalnym produkcie. Niestety w czterogodzinnym demie także zdarzyły się liczne błędy i bugi, co dość mocno niepokoi. Wszak taki fragment udostępniony prasie powinien być dopieszczony do granic nieprzyzwoitości, a tak niestety się nie stało. Co może świadczyć, że przed twórcami sporo pracy nad łataniem gry. Przejdźmy teraz do największych zalet Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Fabuła i jej przedstawienie. Twórcy Wiedźmina są w tej dziedzinie mistrzami i tak też jest w najnowszej produkcji. Najmocniejszą stroną Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem będzie fabuła i to bardzo mnie cieszy, bo nie ukrywajmy, Dziki Gon nie miał jakichś rewelacyjnych mechanik, a cały świat pokochał Geralta i to właśnie dla fabuły, moralnych wyborów, świetnych pobocznych zadań i genialnych postaci. I wszystko wskazuje, że w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem także ten aspekt będzie stał na bardzo wysokim poziomie. I tego właśnie oczekuję po tej grze, genialnej fabuły, która wciągnie mnie na mnóstwo godzin dobrej zabawy. To co, że model jazdy jest drewniany? Przecież to nie wyścigi. Mechanika strzelania jest podobno poprawna i tyle mi wystarczy do szczęścia. Co do designu samej gry, to dziennikarz gry online coś tam wspomniał, że nie każdemu może przypaść do gustu, a zwłaszcza fanom Deus Ex. Gra Redów jest bardziej kolorowa i pstrokata. Mi ten klimat się podoba. Ulice Night City wyglądają zjawiskowo i bardzo klimatycznie. Co tu chcieć więcej? Jedyne wątpliwości mam co do jakości technicznej gry i obawiam się, że na premierę spotkamy jeszcze wiele bugów i błędów, które mam nadzieję, że nie popsują mi całości zabawy. Ktoś z Was na F B wspomniał jeszcze, że tytuł ten coraz bardziej się rozmywa. Jakieś tam plotki o V R, później jakiś serial anime na Netflix, a dla mnie to miłe dodatki, których tak naprawdę nie muszę, jak nie chcę, doświadczać. Z V R prawie na sto procent jestem pewny, że nie skorzystam, ale anime z chęcią obejrzę.